Ja myślę, że w dużej mierze to było takie poczucie trochę wstydu, bo ten uśmiech jest tak naprawdę pierwszą rzeczą, którą widzimy, jak poznajemy nową osobę. Bardzo dawno temu w trakcie studiów, wspinając się na górę jedną w Hiszpanii, przewróciłam się i wyłamała mi się jedynka. Dentysta, do którego wówczas chodziłam, założył mi licówkę, natomiast ona była źle założona, ona mi cały czas odpadała, wykruszała się. I to wynikało z tego, że lekarz nie podszedł holistycznie do mojego problemu. Takie pierwsze uczucie, które mi bardzo mocno towarzyszyło i które mnie zmotywowało do tego, żeby zadbać o zęby, to było takie poczucie trochę wstydu, że one nie wyglądają dobrze. Ten proces był długi, natomiast te efekty po tym, jak zobaczyłam pierwszy taki mock-up na moich zębach, przekonał mnie do tego, że to jest dobra decyzja, dobra droga. Rzeczywiście wymagało to trochę czasu, natomiast efekt końcowy sprawił, że poczułam ulgę i pewnie się czuję też przebywając z ludźmi. No, na pewno częściej się uśmiecham, jak przeglądam zdjęcia w telefonie i rzeczywiście te zęby są komplementowane. To na początku to było niedowierzanie, że tak mogą wyglądać moje zęby i w ogóle moja twarz, bo też zauważyłam, że moja twarz się zmieniła przez nowy uśmiech, więc to było ciekawe. Nie sądziłam, że twarz może zyskać nowy wymiar i może inaczej wyglądać, także to było duże zaskoczenie.